Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonanych, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde Zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Dopomóż, Boże, nam.
W historii powszechnej dzień 11 listopada 1918 roku zapisał się głównie jako data zakończenia I wojny światowej. Polacy natomiast kojarzą go przede wszystkim jako moment odzyskania niepodległości po okresie zaborów. Od 1795 aż do 1918 roku nie było Polski. Została wymazana z map przez Austrię, Rosję i Niemcy. Kraje te podzieliły się polskimi ziemiami i starały się, w szczególności Rosja i Niemcy, by już nigdy na tych mapach się nie pojawiła. Narzucały Polakom obce języki i kulturę. Surowo karały za każdy przejaw polskości, krwawo tłumiły próby odzyskania niepodległości. Wielu Polaków straciło życie, walcząc o Polskę. Najwięcej w czasie powstania listopadowego w latach 1830-31 i powstania styczniowego 1863-64.
Dopiero pierwsza wojna światowa, w czasie której państwa zaborcze stanęły przeciw sobie, dała Polakom realną szansę na wolność. Dokładnie w dniu, w którym zakończyły się walki, 11 listopada 1918 roku, władzę w Warszawie obejmował Józef Piłsudski, człowiek, który w czasie I wojny światowej najbardziej starał się odbudować państwo polskie, walcząc na czele legionów. W tych dniach Polacy uświadomili sobie, że po latach niewoli odzyskali niepodległość. Atmosferę tej wyjątkowej chwili tak opisywał Jędrzej Moraczewski. Niepodobna oddać tego upojenia, tego szału radości, jaki ludność polską w tym momencie ogarnął. Po 120 latach prysły kordony. Nie ma ich. Wolność, niepodległość, zjednoczenie, własne państwo. Na zawsze. Chaos? To nic. Będzie dobrze. Wszystko będzie, bo jesteśmy wolni od pijawek, złodziei, rabusiów, od czapki z bączkiem. Będziemy sami sobą rządzili. Kto tych krótkich dni nie przeżył, kto nie szalał z radości w tym czasie wraz z całym narodem, ten nie dozna w swym życiu najwyższej radości. Do 1936 roku 11 listopada był głównie świętem wojska. 1937 rok to data, od kiedy obchodzono go jako święto państwowe, Dzień Niepodległości. W czasach komunistycznych nie obchodzono tego święta. Dopiero w 1989 roku Sejm Odrodzonej Rzeczypospolitej Polskiej przywrócił dzień 11 listopada jako Narodowe Święto Niepodległości.